Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Standardowo Yen. E, dzisiejszą gierką będzie Apex Legends e, i bohater Loba. Loba ma super umiejętności e, polegające na teleportowaniu się tak jakby e, i na kradzieży itemów, powiedzmy, nazwijmy to, tak naprawdę ona przyciąga do siebie to wszystko. E, I ta gierka pokazuje, że tak naprawdę nie trzeba być uberkoksem, żeby wygrać. Tak naprawdę zbiór szczęśliwych okoliczności też jest w stanie cię zaprowadzić do zwycięstwa, które może wprawdzie nie smakuje tak dobrze, jak powiedzmy tysiąc, dwa tysiące obrażeń, trzydzieści killi, ale wierzcie mi, zwycięstwo to, to zwycięstwo. Zwłaszcza jak zwycięstwo potem daje ci awans. No, w każdym razie zapraszam do gierki i widzimy się w następnej okazji.
To dobre miejsce na lądowanie.
Mm, nie. Nie.
Jazda! Lecimy tam!
E, to jest na serio, tak? Ten świat upada, nie? Ten świat autentycznie upada. Ja. Nie, dobra, już mi się nawet gadać nie chce, nie?
Tango Delta. Pierwsza krew. Żółtodzioby zawsze idą na pierwszy ogień.
Ten świat upada, stacza się na psy. Dym, dym, dym. Masakra po prostu. Ktoś tu chyba chce dostać Oscara. Ja tu nic nie wartą nagrodę. Jakby nie patrzeć, ale okej. Okay. Jest lekki. Podajnik kowadełkowy. Dobra, tego nie chcemy na razie ścigać.
Uwaga! Nowy lider zabójstw. Nowy lider zabójstw. Gdy zaczynają kozaczyć, to popełniają błędy.
Dobra.
Balon skoku na pozycji. Przygotowuję sklep.
Dobra. Weźmy longbowa. Pokaż, jest tutaj celownik snajperski? Jest.
Mój ulubiony rodzaj łupu.
Okej.
Cały dla mnie.
No spoko.
Mamy minutę do zamknięcia pierścienia. Jak coś chcecie, to bierzcie.
Sprawdźmy ten obszar.
Aha.
Czempion został wyeliminowany.
Problem jest taki, że...
Ten czempion był mocny tylko w gębie.
czterdzieści pięć sekund. Do pierścienia daleko. Ruchy, ludzie!
No spoko, spoko. O, to jest coś fioletowego jeszcze. Dobra, super. O to mi chodziło. Ym... Dobra, na razie weźmy to tak. Potem jeszcze muszę plecak znaleźć. No nie?
Bot z ładunkiem. Ciekawe, co ma w środku. Znalazłam ulepszenie. Tutaj. Tempo.
Uwaga!
Tempa nie chcę, dobra.
Jesteśmy poza pierścieniem.
Mam tu klucz do skarbca.
Ruchy, jeśli nie chcecie się przysmażyć.
Mhm. Tempo nie. To na tym etapie, gdzie ja mam, kurczę, praktycznie całego fioletowego longbowa, to mi się nie opłaca nawet teraz przerzucać.
Osłona ewoluująca tutaj. Poziom drugi. Moduł skoku na pozycji. Uwaga! Nadciąga zaopatrzenia.
Zrzut zaopatrzenia wylądował. Często zawierają rzadki sprzęt.
Mhm.
Sklep otwarty, tylko dla V I P u.
Mm. Dobra, muszę wziąć plecak. Trochę amunicji, nie? Eee, trochę amunicji. Eee, I teraz jeszcze pokaż, co my tu mamy.
Niezły wybór. Masz dobry gust.
Z tego nic nie chcę. Pokaż. To jedno może bym sobie wziął. To jedno może bym sobie wziął. Czekaj. To. Okej. A, nie ma, tak? Aha, dobra, to wyrąbane, to sobie nic tutaj nie mam.
Zestaw Feniksa. Tutaj.
O, co mi zestaw Feniksa.
Mm. Dobra.
Moduł skoku na pozycji.
Ja jestem ciekaw, jaki jest najlepszy kąt rzucania tego, tego czegoś.
Sprawdźmy ten obszar.
Osłona ewoluująca tutaj.
Wezmę to.
Powiększenie magazynku snajperskiego tutaj. Poziom trzeci. Celownik tutaj. Średni zasięg.
Okej.
Celownik tutaj. Do karabinu snajperskiego.
Aha, nikt poza mną nie ma, dobra.
Została połowa oddziałów.
Dzięki. Mam nadzieję, że pochodzi z twojej prywatnej kolekcji.
Mm. Mm. Mm.
Rzucam moduł skoku.
O!
Powiększenie lekkiego ma... Zapomnij.
Powiększenie lekkiego magazynku.
Od... Zobaczmy, co dla mnie ma.
Uuu, panie. To jest dobre.
Następny pierścień nie jest zbyt blisko, ludzie.
Powiększenie lekkiego magazynku tutaj.
Bot z ładunkiem zestrzelony. Znalezione, nie kradzione.
Pięknie nadciąga replikator.
To mnie nawołuje.
Hmm. Nie, dobra. Okej. Okay. Dobra, to teraz jeszcze trochę tylko... No dobra, to jest tylko celownik.
Chwila, muszę się wyleczyć.
Snajperski.
Plecak tutaj. Poziom drugi. Hełm tutaj. Poziom drugi. Pora na zakupy.
Hmm.
Tu jest osłona ewoluująca. Poziom trzeci.
Dobra.
Niezły wybór. Masz dobry gust. No chodź, złotko. Chwila, muszę się wyleczyć. Minuta do zamknięcia pierścienia. Mam jeszcze czas, by zebrać łup. Lider zabójstw wyeliminowany. Rzucam moduł skoku. Osłona leżącego tutaj. Poziom trzeci.
To mnie nawołuje.
trzydzieści sekund. Pierścień blisko.
Hmm. Dobra. Pokaż. Mm. Nie, to nie. To też nie.
dziesięć sekund.
Ja se pójdę tutaj.
Pierścień tuż przed nami.
Bocek tutaj.
Rzucam tu moduł skoku. Przygotowuję sklep. Wszyscy jesteśmy poza pierścieniem, a ściana śmierci zbliża się do nas.
Mhm. Właściwie nie wiem, co bym tutaj mógł chcieć.
Leci zrzut zaopatrzenia.
Ten trzeci zamiast amunicji.
Ruszajmy do strefy lądowania.
Może tak to zróbmy.
Wracasz dziś ze mną do domu.
Wróg w pobliżu. Widzę go wyraźnie. Strzelają do mnie. Przeładowuj. Mam wroga na celowniku.
Chodźmy tędy. Uruchamiam moduł skoku.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
Używam zestawu Feniksa.
Dobra.
Przenieśmy się na tę pozycję.
Leczę się. Replikator w drodze.
Jestem pod ostrzałem. Przydałaby mi się pomoc.
Jestem pod ostrzałem. Leci dym. Rzucam gwiazdę energetyczną. Rzucam gwiazdę energetyczną.
Leczę się, osłaniajcie mnie.
Aj!
Całam. Chodźmy, tędy.
To już cały oddział.
Sprawdźmy ten sektor.
Zero litości dla wrogów. Nie martw się, zajmę się tobą. Pier-
Osłaniajcie mnie. Używam ze...
Leci dym. Trzymaj się, osłaniam cię.
Używam zestawu Feniksa.
Leczę się.
Zostało czterdzieści pięć sekund. Na szczęście radar pokazuje, że pierścień jest blisko.
Dobra, zobaczmy.
Pierścień już niedaleko. Pół minuty.
Hmm.
Uruchamiam moduł skoku.
Ładuję osłony.
Mamy dziesięć sekund. Nie podoba mi się to, ale to koniec zbierania łupów.
Chodźmy w tym kierunku.
Jeszcze dwa oddziały. Nie zostawcie mnie teraz.
Cofam to. Widzę cel.
Dobra.
Wróg w pobliżu. Mam kogoś tam.
Jesteśmy poza...
Chodźmy tutaj.
Strzelam. Cel we... Kontakt!
Nadlatuje zrzut zaopatrzenia.
Uwaga, rzucam atak z powietrza.
Wow!
Strzelam. Ale boli oberwała.
Strzelają do mnie.
Mhm.
Strzałem. Trochę tu na kostce.
Szatan Timo, witam ciebie.
Leczę.
Rozstawiam osłonę termiczną.
To nie mój pierwszy taniec ze śmiercią. I ja zawsze prowadzę.
Ładuję osłony.
Osłaniajcie mnie. Używam zestawu Feniksa.
Dobra, super.
Dajcie osłony.
Muszę podładować osłony.
Typ gotowy.
Jestem pod ostrzałem.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
Nieźle ich zakopciłam. Podładować osłony. Potrzebna mi chwila na połatanie.
Przeładowuję.
Ładuję osłon.
Jestem pod ostrzałem. Ostrzeliwuję pozycję wroga.
Dobra.
Przeładowuję. Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Leczę.
Strzelają do mnie. Zauważyli.
Okej.
Przydałaby się pomoc.
Przeładowuję.
Nieprzyjaciel, tutaj.
Zostałam. Powalili mnie. Załatwiłam cel.
Przeskanujmy ten obszar.
Jestem pod ostrzałem!
Mój znacznik.
czterdzieści pięć. Nikt ci dzisiaj skrzydeł nie podetnie.
Dobra, super.
Wstawaj.
Mam plecak, czyli od razu odzyskuję część tego.
Ruszmy się na tę pozycję.
Ech, chwila, muszę się wyleczyć.
To twój szczęśliwy dzień. Jestem tu.
Sprawdźmy ten sektor. Przeład... Mayday!
Muszę podładować osłony.
Ładuję osłony.
Dobra.
Hełm tutaj. Poziom czwarty.
Mhm.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
dziesięć sekund do zamknięcia pierścienia.
Dobra.
Łapcie co trzeba i ruchy.
Potrzebna mi amunicja energetyczna.
Pora na zakupy. Koniec czasu, a P M Prowler tutaj. Osłona osobista tutaj. Poziom czwarty. Dla moich przyjaciół wszystko co najlepsze. Pamiętajcie, kto wam pomógł. Osłaniam was. Sprawdźmy, co tutaj mamy.
Dobra. Aha. Dobra, zobaczymy.
Widzę nieprzyjaciela. Tam.
Chodźmy w tym kierunku. Nie ma.
Rzucam.
Pięć trzy, widok za... Dobra, cele namierzone.
Zost- Przywitajcie się z usypiaczem. Ostrzeliwuję pozycję wroga.
Hm.
Przeładowuję.
O, super, wygrana. <laughs> Eee.
Jesteście czempionami Apex.
No dobra, udało się. <laughs> Wprawdzie oddział nie popisał się w walce, raczej przez większość tego ten, no ja tam zrąbałem na snajperce, ale... Ech. Dobra, chwila.
Awansowałam. Loba Andrade nie zostaje w tyle na długo.